Wokaliści poszukiwani. Ruszyły zgłoszenia do Ogólnopolskiego Konkursu Wokalnego Tylko Polska Piosenka. Będzie to już jedenasta edycja, a jej finał odbędzie się szóstego kwietnia w Domu Kultury Śnieżka. Formularze można wysyłać do czternastego marca.
Ogólnopolski konkurs wokalny Tylko Polska Piosenka organizowany jest już po raz jedenasty w tym roku. Gościem specjalnym tegorocznej edycji będzie wspaniały wokalista o ogromnej wrażliwości Igor Herbut, który wraz z trio akustycznym zagra koncert na zakończenie konkursu. Dlaczego konkurs jest wyjątkowy? Myślę, że dlatego, że zrzesza ogromną liczbę ludzi z całej Polski. Mamy możliwość poznania bardzo dobrych wokalistów w trakcie trwania konkursu, ale również dlatego, że możemy każdego roku zapoznać się z ogromnie bogatą dyskografią wspaniałych artystów polskich. W tym roku bierzemy na warsztat lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte. Bardzo bliskie mojemu sercu, ponieważ uważam, że mnóstwo bardzo dobrych piosenek, bardzo wartościowych tekstów powstało właśnie w tych latach. Dlatego też bardzo serdecznie zachęcam do wzięcia udziału właśnie w tym konkursie, aby zapoznać się z tymi wspaniałymi wokalistami i zmierzyć się z ich twórczością właśnie u nas w Dębicy.
Po raz jedenasty zachęcamy do muzycznych poszukiwań w bogatym repertuarze polskich wykonawców, do zakochania się w polskiej muzyce i głębszego poznania twórczości rodzimych artystów. Chcemy, by konkurs ukazywał Wasze interpretacje znanych utworów, Wasze postrzeganie świata, Wasz głos i Waszą duszę. Zachęcają organizatorzy.